I oczywiście pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte światło i zgasły, tak więc zawodnicy ruszają, zaspał tam jeden z Williamsów. No i wrócony Ropuch trzeci, pierwszy Sebolino, drugi Czesio, jeszcze tam gdzieś Nykos spadał jedną pozycję bardzo szeroko.
Ropuch skokuje na trzecie miejsce. Czesio szeroko wpycha się tam Ropuch.
Tomaszek, Szwagier z dyskwalifikacją, to jest dosyć ciekawe, co tam się musiało dziać. Teraz Ropuch drugi, ale tuż, tuż za nim Czesio na pewno nie będzie chciał odpuścić. Mamy także walkę oczywiście w środku stawki. Tutaj jest Kalex, jest Tomaszek, atak bardzo, no właśnie, chyba niepotrzebny.
Chociaż Arek, dive bomb na Nykosa. Uszkodzony bolid Nykosa. Bolinio.
Cebolinho stara się gdzieś tutaj zjechać, ale no, nie jest to obrona udana. Tutaj Ropuch obejmuje prowadzenie, chociaż jeszcze gdzieś tam będą próbować, stara się, ale jednak nie, jednak jest za daleko. Jeszcze tam Tomaszek, oj, przestrzeliwuje dohamowanie.
Oj! Kompletnie.
No i właśnie, to jest tak naprawdę koniec wyścigu dla Tomaszka.
Medic niestety z uszkodzeniami.
On spada na 16. pozycję już. Na tej czwartej pozycji, aby mamy Arka,
Oj! Mur Arek spinuje. Do boksu zjeżdża Liptonek z Czesio.
który nie poradził sobie. Może lekkie problemy sprawiać, a teraz Kater do hamowanie, do nawrotu i jest przed Skymaxem. Udało mu się tutaj Katerowi, chociaż jeszcze Skymax spróbował do ostatniego zakrętu, ale tam nie ma tyle miejsca. Bardzo szeroko tutaj zawodnicy na pewno podsypały się ostrzeżenia. I Skymaxa. I jeszcze dochodzi do kontaktu.
Oj, obrót.
Stara się wykorzystać to gdzieś tam jeden z hasów to chyba Liptonex, ale nie wyszło to aż tak dobrze, jak chyba zamierzał. Tam doszło także do kontaktu ze Skymaxem, a tymczasem Hekteker tuż, tuż za zalewem. Oj, Liptonex traci przez to pozycję, chociaż Nykos jednak nie znalazł tam tyle miejsca. Tam chyba Liptonex no, nie do końca jeszcze opanował całkowicie swój samochód. No i Nykos traci przez to część przedniego skrzydła. Hekteker ustępuje Sebolinio, chociaż ta walka, no do tego tutaj Sebolinio z Hektekerem na spokojnie na dohamowaniu do tego 14 zakrętu poradzić. Tak też się dzieje. No i mamy Sebolinio na pozycji numer 5. Dosyć zacięta walka między tą dwójką. Ale oczywiście Tomaszek z DRS-em, więc tutaj Wirowski niestety za wiele zdziałać nie może, chociaż stara się, no ale No, niestety był trochę za daleko, żeby móc tutaj walczyć z powrotem o tą swoją 13. pozycję. No i Nykos już teraz sobie radzi, chociaż widzimy, że Arek no, to było bardzo agresywne zmiana linii, a Ropuch wyprzedza realizację koło w koło, bo Tomaszek...
Udany atak.
O, jeszcze tam mamy Pawelo! Oj, dochodzi do kontaktu i Pawelo obrócony i uderza nam niestety w ścianę. Uderza nam w barierę. No i uszkodzone przednie skrzydło w bolidzie Ferrari.
Na razie w jego wykonaniu no idzie po prostu świetnie. Po zjeździe do boksu na opony twarde. Czy pośrednie, już naprawdę mylą mi się nazwy.
No i mur broni się, ale... Oj, tutaj mur prawy, no niewiele brakowało do tego, żeby mur obrócił nam to.
Ghost, który w 20 pozycji ma szansę na podium.
Oj, mocno przyblokowane koła u Zalewa, ale nie zmienia to faktu.
Tomaszek wycofał się z sesji.
Zaraz zobaczymy, gdzie to się stało. Już chyba wiemy, gdzieś tutaj na... Albo to był zjazd do alei serwisowej.
Prawdopodobnie.
Rywalizować, powalczyć, ale myślę, że tak, teraz zakręt numer 6. Spróbuję Sebolinio opóźnić dohamowanie. Po raz kolejny od zewnętrznej, chociaż jeszcze jest za wcześnie. No i teraz chyba można powiedzieć, że klasyczny switchback. No i jest Sebolinio na pozycji numer 4, a Mur raczej w stanie walczyć, że tą czwartą pozycję już nie będzie. Na rzecz Mura i teraz Sebolinio mocno opóźnia dohamowanie, tam jeszcze ścina tą tabliczkę znajdującą się oczywiście obok toru, no ale na szczęście nie uderza Liptonexa umysłu. No a teraz Mur bardzo szeroko tam z problemami jakimiś, zawodnik Red Bulla. No i już za chwilę zbliży się do niego Sebolinio. Będzie to atak udany, DRS oczywiście aktywowany w bolidzie Nykosa.
Zalew spinuje na zakręcie 14, na tym nawrocie.
No i za chwilę powinien go wyprzedzić Hekteker, jeszcze teraz Nykos i Pawelo. Kuje tutaj od wewnętrznej, Zalewa, dochodzi do kontaktu lekkiego. No i mamy Zalewa ze spinem i Nykos.
Oj, kolejny spin.
Oj, Nykos chyba tutaj jest największym pechowcem tego wyścigu. Bo już chyba nie do końca miał gdzie odbić. No i po raz kolejny uszkodzone przednie skrzydło w bolidzie Haasa. Chociaż teraz Czesio bardzo szeroko, no i Kater to oczywiście wykorzysta.
Chociaż Czesio.
Chociaż...
Ale Czesio uderza.
Oj, dochodzi do kontaktu między Czesiem a Katerem. No ale na szczęście nikt tutaj specjalnie mocno na tym kontakcie nie cierpi. No i oczywiście aktywowany. No i widzimy, jak szybko zbliża się.
A Kater radzi z murem.
Liptonex, a co ciekawe, coś tu się chyba stało z Liptonexem, chociaż i tak Ghost oddaje pozycję. No nie do końca niestety widzieliśmy, co tam się stało, bo
No tak, Liptonex bez lewej lotki.
Ropuch tymczasem wyjeżdża na prostą startową i wygrywa wyścig, tuż za nim oczywiście wjeżdża Nykos, on niestety na pozycji numer 14, a teraz Ghost.
Ghost bardzo blisko. Broni się Liptonex, ale Ghost, czy uda mu się ten atak? Broni tutaj zakrętu Liptonex. Lepsze wyjście chyba Ghosta. Czy będzie próbował atakować?
No ale...
Jest atak. Liptonex szeroko. Nie dostaje za to kary, więc chyba...
No i pytanie, jednak Ghost i tak miał 3 sekundy, więc niewiele to zmienia.
Tak jest.
Kater dojeżdża na pozycji numer 4, a my tutaj mamy jeszcze Metita i Mura, ale tu się już chyba nic nie zmieni. Czesio kończy na pozycji numer 5, dalej Mur, Metit. No i czekamy na dalszych zawodników. Dojeżdża także Sebolinio, Nykos i Arek. W ostatniej fazie wyścigu była naprawdę, naprawdę bardzo ładna. No i dalej kończy nam Kalex i Wirowski. Tak więc jeszcze raz wielkie gratulacje dla Ropucha, bo ta strategia okazała się bardzo, bardzo dobra, no i dała zwycięstwo. Oczywiście Ropuchowi wielkie brawa także dla Liptonexa, któremu udało się skończyć tę rywalizację na pozycji numer 2. No i oczywiście podium uzupełnia Ghost, który przebił się z pozycji numer 20 i tego chyba się kompletnie nikt nie spodziewał. Tak więc jeszcze oficjalne wyniki. Tak więc pierwszy Ropuch, drugi Liptonex, trzeci Ghost, tuż, tuż za podium Kater, na miejscu piątym Czesio, szósty Mur, siódmy Metit, ósmy Hekteker, dziewiąty Pawelo, dziesiąty Skymax. No a dalej mamy Zalewa, Kaleksa, Wirowskiego, Sebolinio, Nykosa, Arka i no niestety tej rywalizacji nie ukończyli nam Tomaszek, Sebastian Kejo, Angelo i Szwagier.